Kawa, na której startowaliśmy, była trudna, była wymagająca. Podczas cuppingu wyszła, że jest gorzka. Podczas pierwszych prób, takich typowo co normalnie parzę w domu, dalej wychodziła gorzka, więc musiałem redukować tą gorzkość przez niższą temperaturę oraz mielenie. Więc tak próbowałem do niej podejść, no i systematycznie krokami udało się dojść do mistrzowskiego przepisu. Tam chyba z 19 prób mi się udało zrobić i systematycznie zapisywać, co było dobrze, co było źle. I w końcu jakiś taki szalona myśl, żeby podzielić na 60 ml, potem wylać kolejne 60 ml, a na koniec jeszcze 60 ml. Jakiś taki, o dziwo, mały kroczek, ale u mnie zaskoczył, żeby to właśnie zadziałało dobrze. Chociaż też przygotowania były utrudnione, bo wykańczam dom w tym momencie, więc to była przerwa między szpachlowaniem w domu a ćwiczeniem na eliminację do Aeropressa.
First of all, it was great. We had full house, and it was exactly the point of this entire project of doing regional AeroPress, because it was in a local roastery with a lot of people from the region, with a local coffee in a local place. I think it was great. There was a wonderful atmosphere. There was the event. In addition, there was a chocolate workshop. In a second, there will be an alcohol workshop. So it's exactly the whole idea of giving extra content and a nice, fun afternoon for baristas interested in flavor and palate education.